Witaj koleżanko, witaj też drogi kolego. Mam dzisiaj coś dla was bardzo, ale to bardzo ciekawego. Oczywiście to Polska Wieś i akcja Sianokosy. A z tej strony mafiasolec i witam w kolejnym odcineczku z FSA 19. No ten wstęp będziemy mówić, że FS 19 jeszcze przez długi, długi czas, bo nie wiadomo kiedy będzie w 2021, może albo jeszcze dali, no nie pomogę, no. Są plusy i minusy tego, ale to już zostawiam wam w komentarzach. My dzisiaj będziemy się za robotę, bo sąsiad przyszedł do mnie i pado, mówi, znaczy, że będzie padać w najbliższych dniach, także potrzebuję tą trawę skosić, nie całą łąkę, bo musi mieć trochę jeszcze, żeby krowy wyprowadzić, także jedzie mu pomóc. Dzisiaj wszystkie ciągniki zapięte pod maszyny będą miały co robić, także z tego się cieszę, bo wreszcie też porobimy coś czwóreczką dużą. Ja już siadam do tego Ursusika, bo oczywiście pierwsze co to jest im przetrząsnąć. Aha, żartowałem, jedziemy najpierw wsiąść. W ogóle nieśmieszne to było, ale mniejsza z tym. Ważne, że już łot odpalony i możemy udawać się w stronę łąki. Z góry chciałbym sprostować troszeczkę wczorajszy odcineczek i dzisiejszy i przeprosić was za serię po sąsiedzku i chodzi tutaj nam o kurcze siew rzepaku. I byliśmy tak podjarani tą serią i w ogóle tym wszystkim, że w ogóle wypadło nam to totalnie z głowy, że przecież no mod season to też i siewy trzeba w terminach się wyrabiać, to wszystko. Więc tutaj no z góry przepraszamy i też za odcinek Adasia, bo niestety nagrywaliśmy to, zanim ja wydałem jeszcze swój i no, nie widzieliśmy tych waszych komentarzy, a my już totalnie też o tym nie pomyśleliśmy, tylko ogień rura, żeby nagrać kolejny odcinek, bo zawsze jak tylko rano wstaniemy, to pierwsze co to się umawiam na nagrywanie naszej nowej serii, więc najczęściej no nie zdążymy jeszcze wydać poprzedniego dnia odcinka i dopiero tak wiecie, po dwóch dniach jesteśmy coś w stanie się dowiedzieć ciekawego, ale spokojna wasza rozczochrana wariaty, nie ma ta się co martwić, bo będzie akurat już ogarnięty save, w sensie Adam będzie miał swoje budynki, ja będę miał swoje budynki, także już teraz na pełnej, że tak powiem, będziemy sobie cisnąć i mam nadzieję, że już bez żadnych błędów. No człowiek musi się przyzwyczaić, bo jak sami wiecie, no my na tym modzie mod season nie wiedzieliśmy, ja dopiero Adasiowi powiedziałem i się spytałem, co ty siałeś na dzisiejszym odcinku, on powiedział rzepak, ja mówię, no to super. A on, no kurde, no tak, zapomniałem spojrzeć. No wiecie, Adaś o tym pamiętał, bo Adaś kiedyś grał. No ja niestety u mnie tak z tym nie było łatwo. No i wyszła taka lipa jak wyszła. Dobra, mniej więcej sąsiad gdzieś mówił, że do tego konaru drzewa, żeby kosić, więc tyle myślę, że będziemy sobie cisnąć nie więcej, tak żeby jeszcze miał gdzie krowy wypasać. Fajnie, że akcja sianokosy, bo też tak pytałem was, co chcecie widzieć i kilka już widziałem propozycji właśnie o polskie takie sianokosy, więc mam nadzieję, że wam się jak najbardziej to spodoba. Bo akurat przy sianokosach trochę roboty jest, a żeby robić inne tam te prace, które pozostały, muszę odpalić live'a i na live'ie sobie na tej serii pogramy, także nie wiem, czy dzisiaj będziecie mieli live'a, nie wiem jak z czasem, bo muszę ogarnąć nowy komputer tego dnia, którego nagrywam, czyli w poniedziałek, więc nie wiem, czy dzisiaj się odpalę, albo prawdopodobnie zrobimy tak, że już się odpalę może na nowym komputerze, jak już wszystko sobie wiecie, tak na tip-top Ogarnę, wtedy potestujemy, zobaczymy, jak on sobie będzie śmigał i będzie sobie radził. Także na dniach na pewno musi pojawić się live'ik z tej polskiej wsi, bo no, mam tutaj troszeczkę roboty, a nie chcę tego robić, wiecie, no poza odcinkiem, no to mi zejdzie trochę czasu, a ja wiem, że bardzo chętnie byście sobie obejrzeli, bo muszę i poprasować, i przywieźć, i poukładać belki w stodole, bo muszę poukładać. A czemu? Bo wyszła akurat, no lepiej się nie mogło trafić. Danio wydał dłuchawę, żmijkę. Przepraszam bardzo, takie, no niektórzy bardziej wolą mówić żmijka. Także wydał żmijkę i ona mi się tu mega wpasuje, także naprawdę mega fajna, ciekawa akcja. Jeszcze żniw, jak sami dobrze wiecie, no troszeczkę mi zostało, więc myślę, że w najbliższych odcinkach sobie będziemy tą żmijkę tu w jakiś sposób wykorzystywać i zobaczymy, jak ona sobie będzie radzić i jak to będzie wyglądało. Przynajmniej na tej serii myślę, że powinno to dosyć dobrze wyżyć. Teraz praktycznie cały czas ta seria po sąsiedzku, no, robi nam robotę, bo nie musimy się przynajmniej co zastanawiać, co dla was nagrać i tak, kurczę, mieszały się dzięki temu też jakieś odcinki, tak wiecie, jak było najczęściej tak, że tu a to Raft, a to The Hunter, 2 dni pod rząd, później kilka dni farming, a teraz już tak nie będzie, bo co 2 dni na pewno będzie farming. I przynajmniej co 2 dni jakaś ta inna gra powinna się trafiać, bo raz przypuśćmy wydamy sobie Rafta, później będzie po sąsiedzku, wyjdzie na przykład z singla, wyjdzie znów po sąsiedzku i wtedy wydamy sobie The Huntera i znów tak koło będzie, wiecie. Mam kilka już tych serii, więc nic na razie nowego nie wymyślam. Zastanawiam się jedynie z Tanasem nad Humanem. Zobaczymy, może by coś z tego jeszcze nagrał, choć już, no już raz to przychodziliśmy, później chyba drugi raz chcieliśmy i tak kurczę, zastanawiam się, czy jest sens kolejny raz do tego wracać, no ale to dajcie znać w komentarzach, wtedy będę wiedział, czy będziecie chcieli sobie takiego Humana obejrzeć, a może będziecie chcieli, żebyśmy z Dawidem to nagrali w trójkę, żeby była beka, także no tutaj czekam na wasze komentarze. Z tego co słyszałem jakiś czas temu pisaliście mi, czy nagram właśnie Humana, bo wyszła nowa mapa, więc jestem też mega, mega ciekawy, czy to prawda. I musiałbym sobie to sprawdzić, bo jakoś, wiecie, nie ogarniałem, jak jakąś grę mam zostawioną i no tak na co dzień zwykle w nią nie gram, no to nie zwracam na to uwagi. Ursusik, kurczę, póki co najwięcej chyba robi na odcinkach, bo zaczął tą serię, że tak powiem. W poprzednim odcineczku tylko ściągał przyczepę z pola, więc luzik, no i w tym zaczynamy od koszynia trawy. Ale dobrze, bo mówię, chociaż wreszcie coś czwórką porobię. Myślałem sobie dzisiaj nad orką, nad tym wszystkim, ale tak mówię, kurczę, tak trochę nie po kolei, by to było też, no wiadomo, ja mówiłem, że ta seria będzie tak, jak na co będę miał ochotę, to sobie będę nagrywał, bo tutaj nie mam jakiegoś mod season, więc luźno. Ale jednak mówię, kurczę, te sianokosy tak chcieliście, więc mówię, a przy sianokosach to chociaż człowiek wróci sobie troszeczkę do tego dzieciństwa, jak to było kiedyś. Nie takim sprzętem oczywiście, ale no, kosiareczka bardzo, bardzo podobna.
przy mojej 60 była. Z góry was bardzo serdecznie zapraszam na vloga i dziękuję. Co mogę powiedzieć, to dziękuję, bo ten kanał naprawdę przez zimę umarł. A wczorajszy vlog, to co zrobiliście, to przeszło moje w ogóle pojęcie, nie wiedziałem, że możemy się tam na karcie pojawić po takiej długiej nieobecności. I to najlepsze jest to, że wczoraj już byliśmy na karcie, dzisiaj jesteśmy na karcie i pewnie powinniśmy do wieczora wytrzymać, jeżeli tak dalej będzie. Ale no też nie ma się co dziwić, bo gdy wpada taka nowość na kanał, no to każdy chce to zobaczyć. Ja sam byłem tak mega podjarany, jak sobie to składałem, że bardzo chętnie kiedyś bym się do Piotrka wybrał, jeżeli tylko będziemy u mnie i będziemy mogli nakręcić jakiś materiał. Bardzo chciałbym zobaczyć, jak ta 30 sobie pracuje w polu, jak sobie daje radę na przykład z tym gruberem, no to by była w ogóle kozacka akcja, ale jeszcze bardziej kozacka będzie przy nowej maszynie, nad którą Piotrek teraz siedzi. Ja już wiem, jaka to maszyna, ale wam nie zdradzę, no bo będzie taki smaczek kiedyś na odcinek. Mam nadzieję, że będzie wam chciał ją pokazać, ale na pewno rozwali system. Więc myślę, że też wam również się spodoba. Tu sobie czekajcie, wytnę ten klinik, bo tak później kurczę, no wiem, nie muszę podnosić, no tak to rotacyjna. Nie zawsze nią tnę, więc o takich niektórych rzeczach kurczę jednak zapominamy i niektóre rzeczy są bardzo, bardzo ważne tutaj. Jeśli chodzi właśnie na tych seriach, no tutaj musicie nam naprawdę wybaczyć tą po sąsiedzku, musimy po prostu ogarnąć po prostu, że to jest mod season i tutaj no wszystko inaczej trzeba rozplanować, ale gdy no mówię, jest takie parcie na tą grę przez nas, że nam się tak chce grać, no to czasami no nie zwróciliśmy uwagi, no ale przynajmniej fajnie, że możemy uczyć się na tych błędach i przez takie coś na pewno bardziej nam zapadnie to w pamięć, co będzie skutkowało tym, że no już nie powinniśmy popełnić takiego samego błędu. Dobra, troszkę wejdźmy sobie do środka, bo naprawdę w środku fajny klimacior tego jest. Koszenia. Dosyć dobrze, bo w 10 minut powinienem mieć tą łąkę, kurczę, obkoszoną. Dobra, tutaj tak zrobiłem. Albo wiecie co, dobra, pojadę już do końca. Muszę tutaj uważać przy tych drzewach, jakoś przejadę i powinienem w miarę tu sobie jakoś obkosić. Bardzo chętnie już nie mogę się doczekać tutaj cięcia tego drzewa, ale to będzie taki kiedy taki poboczny odcinek, że tak powiem. Teraz dobrze, bo łąka będzie skoszona, bo przyjedziemy tutaj do sąsiada, bo on mówi, żeby tego najwyższego drzewa się pozbyć, bo ono i tak prędzej czy później się łoboli. A tak to przynajmniej sami sobie to na spokojnie ogarniemy i potniemy. Więc się tu że tak powiem, zrobi zapasy na zimę. A widzę, że tu dosyć ładnie ta kosiareczka sobie zebrała. Okej, podniesiemy. I ogień dali na tłoki.
Szkoda troszkę, bo mówię, no raft powoli się będzie nam kończył. To mnie też troszkę boli. Bo już no niedługo nie będzie co robić. No chyba że naprawdę muszę poczytać i wyjdzie ta aktualizacja jak najszybciej. No ale to tam co nam da? Jedną tylko wyspę może. Nic takiego więcej, więc to też troszeczkę słabo i no jakoś nie wpłynie to na dłuższą na pewno rozgrywkę. Nie wiem wtedy, czy nie wolę sobie skończyć pierwszego sezonu i wiecie, zacząć po prostu od początku, kiedy znowu grać i budować, bo to sami pamiętacie, jakie początki były, jak to się ciekawie ogląda, jak człowiek wszystko potrzebuje zdobyć, a nie jak już wszystko ma. Także no tutaj będziemy coś na pewno sobie z tym rafcikiem rozkminiać. No tak jak powiedziałem na początku, nie wiadomo jak długo będzie mówić jeszcze FS19 i tak jak są plusy i minusy. Jeśli chodzi o plusy, no to jakby nie patrzeć jednak, farming będzie miał więcej o wiele czasu, przez co nowa konsola, to wszystko, nowe możliwości dochodzą do tego, więc może być tak, że zmiana silnika, coś w tym stylu będzie mogło się pojawić w nowym farmingu, co mnie by bardzo cieszyło. No bo mówię, więcej czasu będą mieli, aby poświęcić na udoskonalenie tej gry. A powiem tak, no 19 naprawdę fajnie się wkręciła, bo tych modów teraz wychodzi naprawdę z roku na rok coraz więcej do nowych farmingów, przez to, że powstał ten modhub i super sprawą jest to, że no właśnie na modhubie są te mody dopracowane, tak? Dzisiaj możemy cieszyć się właśnie pojeździć takim Ursusem, który jest naprawdę dobrze dopracowany i można sobie na nim bardzo fajnie pograć. Więc tutaj akurat z tego się cieszę, bo no, dojdą jakieś nowe DLC, tak? Jeżeli dojdą jakieś nowe DLC, dojdą to nowe maszyny, to znaczy, że Farming zdobył kolejną licencję. No bo bez tego no, nie udałoby im się tego DLC-ka zrobić. Oznacza to też, że no, będziemy mieli jakieś prawdopodobnie też nowe maszyny w kolejnych farmingach, bo najczęściej tak jest, jeżeli farming już jakąś maszynę sobie gdzieś tam użyje, no to po prostu z czasem, jeżeli on naprawdę się sprawdzi, zostaje w tym kolejnym farmingu. Także no tutaj myślę, że z roku na rok farming będzie miał coraz więcej tych maszyn i dzięki temu będzie to pozwalało na rozgrywkę na długi czas na oryginalnych maszynach. Więc to akurat się z tego bardzo, ale to bardzo cieszę. Czekajcie, zamknę sobie drzwiczki. O, dobra. Jesteśmy już na gospodarce, więc sobie tu gdzieś zjedziemy na spokojnie. O, bardzo ładnie czwóreczka sobie tutaj stoi. Ja sobie od razu tu stanę, później posprawdzam noże i to wszystko w kosiarce. A, miałem jeszcze objechać dookoła trawę, ale to już dobra, to już się zrobi następnym razem. Dobra, śmigamy do 60 i jedziemy sprawdzić. Jedziemy sprawdzić właśnie tą Sipmę, ale jak się nie mylę, to ten Sipmę to nie jest Sipma, tylko Sip. Jak się nie mylę, to ona jest z ModHuba, więc mam przynajmniej takie wrażenie, że wszystko powinno być tutaj w porządku.
Z tą maszynką, więc luzik, ciśniemy sobie dalej. Mam tylko też taką malutką nadzieję, że jeśli chodzi o FSA 20, nie FSA 21, tylko o te DLC, które wyjdą jeszcze do FSA 19, że będzie jakaś nowa mapa. Bo no nie ukrywam, no ta, na której prowadzimy od zera, czyli ta europejska mapa, no naprawdę fajnie. Fajnie się na niej gra, idzie pograć, ale na tej, zobaczcie, tak patrzę nawet po YouTubie, po tym wszystkim, bardzo mało ludzi poświęciło dużo czasu na mapę tą amerykańską. Ja też sam wiem po sobie, że praktycznie w ogóle na niej nie zaczynałem nic. Bronek tylko trochę zaczął, Adam trochę zaczął i ta seria bardzo szybko się skończyła, bo ona nie miała aż takiego wielkiego popytu i nie wyglądała jakaś no najlepiej. Więc... O, czekajcie, tutaj... Dobra, czyli tu jest rozkładanie tak, a tu jest rozkładanie tak, okej, czyli na tą stronę, czyli ja muszę sobie wjechać tutaj tą zgrabiareczką na tą stronę. Okej, i jak opuszczę... Aha, muszę mieć na tym. Spoko. Dobra, będzie, widzę, zgrabiać. Zaraz zobaczymy, jak uda się w miarę pokos fajny tym zrobić, czy też nie. 23 na godzinę, kurde, chyba nie będziemy tak zapierniczać. Bo nie wiem, czy by w stanie to było wygrabiło, ale tu jak widzę na full wałek włączony, więc myślę, że powinno sobie poradzić. Fajna sprawa, nigdy wcześniej w życiu realnym przynajmniej nie miałem możliwości, ani nie widziałem tej zgrabiarki. Widziałem ją tylko w grze już w poprzednich farmingach, gdzieś tam ona była. I tak w tym mówię, a przetestujemy sobie ją na pewno, bo jeszcze no nie wyszła chyba jakaś fajne słoneczko, fajna gwiazdówka. Bo z tego co pamiętam wyszła jakaś na początku, co my jeszcze mieliśmy ją na serii po sąsiedzku, ale no to z czym do ludzi też. A tutaj naprawdę coś fajnie dopracowane. Tutaj widziałem mu naprawdę Danio sobie nieźle poczyna i naprawdę kozacko to wyglądało u niego. Fajne maszynki zaczyna tworzyć, tak jak i widziałem, i była właśnie ta nie dmuchawa, tylko żmijka. Widziałem, że Orkana robi. Sporo fajnych modzików się polskich szykuje i to mi się właśnie podoba. Dobra, podnieśmy sobie. Teraz zawiniemy już, zrobimy pierwszy pokos, zobaczymy, czy z trzech taki wystarczy, czy jednak zrobić troszkę więcej. Okej, myślę, że trzy pokosy to w zupełności wystarczy. Bardzo fajnie to teraz wrzuca ten pokos, przez co on się taki naprawdę dosyć potężny zrobił. Też jestem mega ciekawy, co będzie się działo z tą prasą, bo duże pochwały były za to, że robi takie belki, ale też troszkę słabo z tym, że podobno te belki się jakoś dziwnie świecą. Więc to mnie troszkę, że tak powiem, nie przekonuje, ale miejmy nadzieję, że u mnie będzie wszystko w porządeczku. Dobra, tu myślę, że sobie byśmy mogli odgrabić to na jakiś, kurczę, taki większy poprzeczniaczek. Akurat z tej strony.
I myślę, że to później jakoś skręcimy w jedno. A tu... O, zróbmy sobie coś takiego najwyżej. Zgrabmy to na jeden pokos. I łogiń. Zaraz będziemy z prasą przyjadzi, będzie prasować, będzie zbierać słomę. Znaczy siano. <laughs> Bardziej sianokiszonka co z tego wyjdzie, bo nie przewracaliśmy tego. Bo tak sąsiad chciał, bo on się tam będzie już kręcił. Ja już niestety mu wszystkich uszach nie jestem w stanie wykonać. No, takie życie. Nie mam wszystkich maszyn, nie będę teraz kupował owijarki. Uuu, czekajcie, cofniemy sobie troszeczkę. A właśnie, zobaczymy, czy do tyłu to działa, bo ogólnie powinno działać. No i działa, więc super, dobra. Czyli ja tak szczerze nie musiałbym w ogóle tego podnosić. Kurde, ale kozacko tu to w środeczku wygląda. Fajnie, że ta polska seria tak padła i cieszy się takim dość dużym uznaniem przez was, bo patrząc po kolejnych odcinkach, które teraz już wychodzą, to już będzie nawet trzeci, to naprawdę fajnie sobie to radzi. Okej, tu złapało. Kurde, trochę bałbym się 60 chyba bez kabiny, z taką zgrabiarką. Choć wiadomo, no tutaj nigdzie nie powinno, ale niechby, nie daj Boże, kamień trafił pomiędzy te widelce tak zwane. No to mogłoby być nieciekawie. Tu chyba nie byłbym w stanie tego na jeden zrobić, więc sobie jeszcze raz po prostu objedziemy. Faktycznie no, pokazuje, że będzie deszcz padał, ale chyba jeszcze dzisiaj sobie odpuści. Taką mam przynajmniej nadzieję, bo już tak straszą od kilku dni, a susza. No i generalnie jestem ciekawy, jak to w ogóle będzie w tym sezonie wyglądało, bo no tutaj u nas w Bytowie nie ma co narzekać, tak, na opady, bo ciągle pada. Naprawdę dużo, dużo tej wody jest, mimo tego, że nie było śniegu, że nie zostało, że to wiecie, się nie rozpuściło i tej wody było naprawdę dużo. Ale najgorsze jest to, że kurczę, tam u mnie w Mazowieckim, nie dość, że tego śniegu nie było w ogóle, to nie pada. O wiele wyższe temperatury tu niż tutaj mamy. Więc to wszystko wysycha i jeżeli no naprawdę na zimę ta ziemia nie zgromadzi sobie wody, to będzie bardzo, bardzo słabo. Po stawach już widać u nas, że stawy wysychają. Jeszcze nigdy tak nie było, że po zimie stawy wysychały. To już też w ogóle totalny kabaret. Także boję się, co to może być w tym roku znów na żniwa. Zobaczymy też, jak właśnie ten nasz jęczmień hybrydowy sobie poradzi. Patrząc po Mokrzynie, kurczę, w tym roku, to jednak no, ten rok też jakoś nie za bardzo podpasował zbożom na zimę. Z racji tego, że no, w tamtym roku to żyto hybrydowe to na jesień i na zimę to było coś pięknego. W tym roku jest o wiele, o wiele, wiele gorzej. Ten jęczmień hybrydowy no też szału nie ma, nie urywa, choć wygląda najlepiej ze wszystkich zbóż, jakie mamy zimowe. Więc no to też Będzie ciekawie można sprawdzić w tych latach, jak to oczywiście wygląda, bo z roku na rok jest właśnie tak samo. Więc przynajmniej dowiemy się, jak sobie ta odmiana poradzi. I to też na tak bardzo, ale to bardzo słabej glebie, bo jedno z najgorszych pól wybraliśmy właśnie pod to, żeby po prostu to sprawdzić, tak? Żeby każdy, kto tam ma takie właśnie ziemię, mógł wiedzieć, czy ma sobie zaryzykować takie coś, czy też nie. Okej, tu trzeba by było jakoś to tak mniej więcej zrobić. Czekajcie, zrobimy sobie to tak. I do tego teraz cofniemy i nawiniemy to wszystko na jeden pokos. Też trochę słabo przez to, że nie ma tej zimy, tego typowego mrozu. No nie wymrozi to wszystkich chorób. Z roku na rok zobaczcie, ile to trzeba, ile pieniędzy się teraz wydaje, ile to coraz nowych to środków firmy tworzą. Kiedyś człowiek obył się bez tego, bez pryskania na jakiegoś tam grzyba, nie grzyba, te różne rzeczy, jakieś mszyce, nie mszyce, które w tym roku to w ogóle była jakaś obława. Ale to wszystko przez to, że właśnie nie ma takiej prawdziwej zimy, gdzie to nie wymrozi. Zawsze też nawet po ludziach to nawet widać też, jak często ludzie teraz chorują. Co chwilę każdy jest gdzieś chory, bo mówię, byłaby typowa zima, te choróbska by się, wiecie, wymroziło i by był święty spokój. Ale człowiek raz by był chory, a porządnie i tyle, a nie co tydzień. Bo tu jednego dnia jest tak, że mamy 13-14 stopni i w nocy jest ten -1 i kolejne 2 dni pada na przykład. U nas taka pogoda jest, więc to się też nie ma co myśleć, że człowiek jest chory. No ale mówię, zimy już pewnie w tym roku raczej nie zobaczymy, bo raczej wątpię już teraz bliżej do wiosny niż kurczę nam do zimy zostało. No ale dobra, my już widzę 20 minut, dosyć fajnie te sianokosy idą, powiem wam. Nie myślałem, że tak szybko się będę w stanie wyrobić, bo zrobię wszystkie trzy akcje, tak wiecie, na full, full wypas. Dobra, tu jeszcze sobie to podgarniemy, niech to nam wrzuci na ten jeden pokos, dalej troszkę prasą zajedziemy. Myślę, że powinienem to zebrać i faktycznie te ostatnie środkowe pokosy robiłem z 4, więc sobie też to poradziło. Fajnie, że w ogóle ten mod tak dosyć w miarę na począteczku wyszedł na brudzenie się maszyn w zależności od prac, które robią. Fajnie jakby farming w ogóle to wykorzystał i dałby ten mod jako oryginalny. Tutaj jest wiele takich modyfikacji, które farming mógłby spokojnie wykorzystać i zastosować po prostu od samego początku już w jakimś farmingu. Mówię tutaj o 20, 21. Fajnie by było, jakby naprawdę udało im się te wszystkie rzeczy dopracować. Też spoko jakby zrobili ten mod season od razu też wbudowany i pod jakimś tam klawiszem, że możemy, wiecie, mieć jakąś serię, ale jednak po jakimś czasie postanowimy, że jednak ten mod season fajnie jakby sobie włączyć i wiecie, ala wiosna i ogień w pole. Dobra, my sobie podnosimy to, składamy teraz. Okej, możemy sobie jechać.
A wiecie co? Nawet tu sobie tą 60 zostawię. A niech ładnie wygląda. Dobra, od razu ładnie pojawiliśmy się w czwórce. Aj, mój sprzęcior, że tak powiem. Już praktycznie za miesiąc w takim sobie będziemy siedzieć i robić łogiń, worki, tyle, że głowa mała u nas jest. Więc kurczę, troszeczkę czasu z tą czwórką znów będę musiał się zaprzyjaźnić na dłuższy czas. No teraz pewnie później zaraz ruszą brony, bronami ciężkimi raczej większość będzie robiona, bo wątpię, że puścimy lekkie, może po świeżej orce tragedii by nie było. Najgorzej to po orkach zimowych. Więc zobaczymy, może będzie i na dłużej czwóreczka. Dobra, wjeżdżamy sobie. Fajnie, fajnie ogólnie ta czwórka i Adasiowi ją bardzo serdecznie tutaj dlatego polecałem na tą serię naszą po sąsiedzku, z racji tego, że Adasiowi tam, no tamten ursus totalny niewypałem był, o mój Jezu, co tu się stanęło, coś się odczepiło. O, dobra, spoko. Chciałem po prostu wam pokazać, jak się ładnie zapina. I uwaga, co z tymi belkami? Aha. No jest to, co myślałem, czyli belki chromowane. No naprawdę rewelacyjnie bym powiedział. Zawsze o takich marzyłem. Wow. Czysta prasa, naprawdę belka brudna, wychodzi brudna trawa, wychodzi czysta bela, taka, że szok. A się świeci jak psu jajca. O mój Jezu, jak to wygląda. Jeżeli ktoś sobie to poprawił, to wariaty dajcie znać w komentarzach, bardzo chętnie sobie to wymienię, bo prasa jest naprawdę taka top 3 na polskie prasy. I fajnie to wygląda, że ma tą inną teksturę, no ale kurwa, bez przesady, że to taki chrom ma być. Człowieku. Aż ciężko mi powiedzieć, jak to wygląda, nie? Dlaczego to jest kurwa podobne? Nie mam pojęcia. Ale sąsiad będzie na pewno zadowolony, nie? Myślę, że będzie szkoda mu kurwa krową dać i przed domem se postawi. O, dobrze, że tutaj żeśmy zwinęli ten przód cały. Ale to też nie będę tyle tego prasował, bo jak te belki tak wyglądają, to dej ta spokój. Totalna masakra jakaś. Ale tak, drzwi w czwórce otworzono oczywiście, jedne na lufcik, drugie normalnie, żeby klima była. O, jednak 2% mi braknęło, a już tak po hamulcach dawałem. Tylko załapię i koniec. No tak myślałem, dobra. 3, 4, 5, raz 5 belek będzie 6 z całego pola. Tu dopiero mamy trzecią beleczkę, to co to jest? A to też jakaś łąka nie była wybitnie duża. Boże, tam goryl na samej górze stał, nie wiem czy widzieliście. Kongo tam jest, kotlina Kongo. O kurwa.
Bardzo długi okres hamowania w ogóle jest, jak pracuję na wałku. Tak samo mam z Zetorem właśnie na serii po sąsiedzku. Kurde, kilka razy zjeżdżałem z górki, to cały czas hamulec bity i nic to nie daje. Dojechałem do samego dołu, dopiero mogłem coś zrobić. Nie no, masakrycznie to wygląda. Kurwa, zawsze musi coś się skipdzić na odcinku, zawsze tak jest. Gdy wychodzi naprawdę fajnie jakiś odcinek, zawsze tak musi być, że coś musi się odwalić. Myślałem, kurczę, że to jednak tylko u niektórych, może przez to, że mają jakąś inną, oryginalną teksturę belek i to jakoś, wiecie, ona sobie stamtąd pobiera. A tu mówię, a ja mam i tak zmienione, więc mówię, może jakoś to się ogarnie. No ale widać, że niestety tak nie było. Dobra, dojeżdżamy sobie do końca i kończymy ten odcinek. Czemuż to mnie się podniosło? Dobra, cofniemy. Bo fajnie gdzieś by było użyć tą prasę. Myślę, że będzie jeszcze jakiś czas, ktoś przerobi ją. Fajnie by było, jakby ktoś przerobił ją na stare takie tekstury, żeby aż to tak ładnie się nie świeciło. W jakichś innych troszeczkę kolorkach jakby była, też by było naprawdę, naprawdę super. Ale drze mordę normalnie. O, od razu lepiej. Dobra, wariaty, w tym odcinku by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Jutro oczywiście zapraszam na serię po sąsiedzku. Mam nadzieję, że już tam wszystko będzie ogarnięte. A następnie prawdopodobnie będzie chyba The Hunter. Albo Raft. Albo może coś innego jeszcze wymyślę. Także no dla tych pięknych beleczek chromowanych, tak. Zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli wam się spodobało. Zapraszam do chłopaków, do kolejnego odcineczka, strzałeczka i na razie trzymajcie się, cześć!